Co mam powiedzieć? A się ruszamy sprzed naszego dworku, gdzie tutaj mamy swoje noclegi. No dzisiaj będziemy sobie robić mały objazd rowerkiem. Ja się obiecam, że będzie fajnie. <laughs>
<laughs> Dziś z dworu Boratyn startujemy na Green Velo w dalszym ciągu do Pruchnika, na wieżę widokową, zabudowa Starego Miasta drewniana, więc może być pięknie. Pogoda, no jak zwykle, <laughs> w kratkę, ale będzie lepiej. Dobry. Green Velo. Jedziemy sobie szlakiem po wioseczkach małych, bocznymi dróżkami. Auta nam w ogóle nie przeszkadzają. Ptaszki ćwierkają. <laughs> Fajnie, atmosfera naprawdę bardzo fajna.
W jakiej my tu miejscowości jesteśmy teraz, to trudno wyczuć.
A teraz to nie ma tuli głowy, czy jakieś inne <laughs> dziwne.
<laughs>
Słuchaj, zobaczymy tabliczkę, będziemy mówić, ale na razie ciężko wyczuć.
Grecko-katolicka.
Teraz sobie zobaczymy do środka, jak wygląda ten obiekt muzealny. Drewniany, piękny. No. Mała cerkiew, ale drewniana, bardzo stara. No, jest zamknięty. Ale wiadomo, nieczynny, ale śliczne miejsce. Fajnie położony. Szlak architektury drewnianej jest też cudny. Takie perełki spotykamy na każdym kroku. No i następna miejscowość, dotarliśmy do Pruchnika. Pruchnik. Zamek, pozostałości zamku w Pruchniku. Idziemy, zobaczymy sobie, jak on wygląda. Piękna wieża, obronna, okienka strzelnicze widać. Działobitnia, to tak można powiedzieć. Na końcu tego muru został jeszcze dom stary, widzę. Spójrzmy na historię. Historia zamku w Pruchniku.
Ładnie wygląda.
Bardzo ładnie wygląda, właśnie, proszę bardzo. Jak to pięknie wyglądało. Nie będę nic mówił. Znajdujemy się w Pruchniku przed akurat obecnie kościołem. Z drugiej strony mamy, będzie widać teraz, z drugiej strony mamy zabudowę Pruchnika drewnianą i wieżę, na którą zmierzamy.
Daleko, daleko.
Daleko. Może ją będzie widać.
Tak jak mówiliśmy, wieża na horyzoncie, tam będziemy jechać sobie rowerkami, a na razie Pruchnik i drewniana zabudowa rynku.
O, to tak potem zjedziemy z wieży z powrotem.
Zaraz na jakieś lodziki, jakieś jedzonko do Pruchnika. Super pizzernia, Włóczykij. <laughs>
O, ta kwiaciarnia zabytkowa, tak?
No.
To na wszystkich jest.
Tak.
O, teraz.
Jest. Miejsce jest naprawdę fajne. Fajne te domeczki. Stara architektura. Tyle lat przetrwała. Nawet nie zauważyłem. Ta zabudowa idzie w dół. Haha. Tam są jeszcze takie dwa budyneczki. Śliczne. Proszę bardzo. Gontem kryte. Jest moc. Pięknie. <laughs> Jesteśmy w trakcie i na szlaku na tą wieżę w Pruchniku. Jest mocno do góry. Były pierwsze jakieś tam zawirowania. Ale musimy popatrzeć, gdzie tu jest na tą wieżę. Ale w prawo, w prawo, w prawo. Czy ona jest?
Co?
Wieży nie widać.
No właśnie.
A takie piękne widoki. Tam widzę punkt. To pewno za zakrętem będzie. No już widzę co.
Jak przejechali, to nie wiem, co tu zrobić.
No, ładną górkę żeśmy to byli. Jola dała radę. Cisła strasznie. Super. Jest i wieża. Lekko z górki. Czyli takie kółeczko żeśmy zrobili do niej. Delikatne. A, tak na brzegu stoi.
Fajnie, bo Jasiek jest w swoim żywiole. W końcu ma górę, widoki i jeszcze wieżę.
<laughs>
O, to jest szczyt marzeń.
O, o to chodzi. To jest kwintesencja całej podróży.
A ja, żeby tu wjechać, to musiałam wprowadzić.
Oj tam, żebym miał wprowadzić, to i tak wjadę. To jest takie moje motto. <laughs> Ale za to rekompensaty są pięknie. Czym więcej pod górę, tym lepsze widoki.
I jest piękna wieża, zaraz pokażemy, ale nasyćcie się widokami w koło. A, proszę. Jest cudownie. Trzymamy się.
Dobrze, nie jest zbyt wysoka, bo mi się nie chciało wchodzić.
<laughs> O, i to jest nasza wieża. Nie cudna? Pięknie. Wieża w Pruchniku. Zobaczymy, co tam pisze. Jeszcze, żeby nie było.
To jest zapisane, jeżeli jest.
No, co jest napisane, jak to mądrzy tego świata mówią. Proszę bardzo. Taka oto wieża. O, proszę. Taki kamyk i widoczek na Pruchnik i okolice. Są nawet leżaczki pod spodem, pod wieżą. No i jedziemy sobie, jedziemy, a tu się okazało, że możemy trafić nawet do Betlejem. 1,5 kilometra. Piękny domek z tyłu, a z drugiej strony, ja nie wiem, czy o to Betlejem chodzi. <laughs> Czy o te Betlejem chodzi? Nie wiem, nie znamy się, no ale jak 1,5 kilometra to jeszcze może nie o to.
To jeszcze nie to.
<laughs> Betlejem. Wejście do naszego pokoju w starym kinie.
No wiesz co?
A to taki nasz pokoik. Nagramy trochę. Po ciemku.
No ale po co?
A.
To jesteś.
Życia, ale twoje nogi nie nadążają za
Też, który prowadzi
Pokój podróżnika.
pokój podróżnika, dokładnie.
Jasiek chciałby tam być.
Też, dokładnie, ale następnym pokojem w tym pałacu w Boratyniu jest tutaj warsztat druciarza.
W którym będziemy.
Będziemy tam mieszkać.
No, tu jest alkowa białogłowy.
Następny.
Komnata muzyka.
No.
Jest jeszcze, co to było?
<laughs> Grota nietoperza też.
No właśnie, coś mi się śmiali, że tam gość mieszka.
Ale
No. W grocie nietoperza. Jest komnata wenecka, garderoba klauna i o, grota nietoperza też jest.
tu jest też rodznica.
Pokój młynarza jeszcze jest.
No i barek elegancki. No, dwór Boratyn. Tu śniadanko sobie spożywamy.
Na powietrzu jak jest ładnie.
Dokładnie. Zobaczymy, co będzie widać, jakoś słabo.